Okej.
Gra Złap wąsy, pasjonująca rozgrywka dla całej rodziny. Co prawda producent sugeruje siedmioletnie, siedmioletnich najmłodszych graczy, ale grałam i z czterolatką, i sześciolatką i były zachwycone. Troszkę musiałam zmodyfikować zasady, ale było super. W zestawie znajdują się wąsy, sześć różnych rodzajów. Wąsy mają taki, taką przyssawkę, która służy do łapania kart. Są też karty przedstawiające wąsy. Zadaniem gracza jest złapanie karty, która kolorem lub kształtem przypomina nasze wąsy. Mamy też karty niebieskie, których absolutnie nie można łapać, a jak pojawią się na stole, wszyscy gracze zamieniają się w kółko wąsami. No i musimy się przyzwyczaić, że teraz już mamy inne wąsy, więc jakby trzeba się bardziej precyzyjnie zachować. Mamy też czerwone karty, które jak najbardziej należy łapać. Gra polega na tym. Rozdajemy graczom wąsy. Proszę bardzo. Wybieramy sobie jakieś wąsy. Karty tasujemy delikatnie, bo chcemy, żeby nam długo służyły. Jest jedna osoba, która jest kasjerem, krupierem i będzie te karty wydawać. I co chwilę na stole pojawia się kolejna karta. Wszyscy w gotowości na to czekają. I jeżeli pasuje, to ją złapiemy. Byłam szybsza, nic na to nie poradzę. No, ja już troszkę grałam, więc ten... O, dobrze. Jak się raz nie złapie karty, nic się nie stanie, nie ma problemu. Ale jak się złapie złą kartę, to trzeba oddać dwie. Poproszę z powrotem. Raz, dwa. Karty są punktami, więc nie warto je trafić. Karty wracają na stół. Uwaga. Gra jest pasjonująca. Oj. Oj. Więc trzeba uważać, żeby złapać swoje karty.
No i złapałbyś złą kartę. <laughs> Udało się. Gramy tak, aż skończą się wszystkie karty i wtedy liczymy punkty, jakie są. I tak jak mówiłam, jak pojawi się karta niebieska, niech no trafię na nią, to um, zamieniamy się dookoła wąsami, więc jakby już nie jestem przyzwyczajona, że jestem z tymi pięknymi brązowymi, nie do końca przyciętymi, tylko kompletnie innymi, więc muszę się skupić i skoncentrować. Z młodszymi dziećmi grałam w ten sposób, a, że już nie zamienialiśmy się na wąsy, że łapaliśmy tylko dokładnie swoje wąsy i czerwone karty. Więc gra była prostsza, ale że tak powiem, wraz z rozwojem i precyzją graczy będzie można zmieniać i modyfikować te gry. Produkt jest dobrze wykonany. Ta plastikowa łapka jest naprawdę mocna, bo zobaczcie, pracuje intensywnie i do uderzenia no, jest mocniejsza niż niejedna łapka na muchy. Przystawka bardzo dobrze łapie karty. Jeżeli troszkę nam się zabrudzi i zmechaci, myślę, że spokojnie można umyć ją pod bieżącą wodą, tak żeby dalej ta przystawkowość działała dobrze. Karty są mocne i muszę powiedzieć, że nawet w rękach czterolatki nie pogniotły się nagle, bo jednak mamy takie przybicie i gra jest e, e, trwalsza. Myślę, że świetny pojedynek dla młodszych i dla starszych, szczególnie, że ta gra jest troszkę taka ruchowa, że jednak trzeba być bardzo błyskotliwym i szybko reagować na to, co się dzieje. Musi uważać krupier, <laughs> dlatego że jak wykłada karty, to jakby może dostać nieźle packą po dłoni, więc jakby proponuję zawsze krupierom, żeby wyrzucali te karty troszkę dalej od siebie. No, dużo zabawy, refleksu e, i, i świetna rozgrywka na dni deszczowe i smutne i świetna zabawa w domu.